Hej, ja mam siemanko, z tej strony Kacper. Witajcie na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie Skyblock. E, dzisiaj miałem trzy tysiące kasy, ale wydałem je z mamą na bardzo duże, na bardzo duże działki. Dzisiaj będzie odcinek z mamą. A teraz chciałbym wam pokazać, jak moja wyspa się rozbudowuje. O tak ładnie, bardzo ładnie. Tu mama mi dała pomidorki. O, zbierzemy sobie je. Pyk. I teraz możemy sobie je zasadzić. A w tym mamy pomidorki. Chciałbym sobie pomidorki. I możemy je jeść i sprzedawać. Ja sobie sprzedam je. Albo mamie zostawię później jakiegoś. Później i tak będę jeszcze grał z mamą, to zobaczycie. I da mi wypłatę bardzo dużo, bo ja jej tak pomogłem. <laughs> Jej tak pomogłem w, w Robloxie. Mama właśnie zaczęła grać w Robloxa. Al pięćdziesiąt sześć za to dostanę. I pyk. Dobra, idziemy znów. Filmiki będą się pojawiać codziennie, bym powiedział, tak? Po dwa albo po jeden. Nie wiem już. Ale patrzcie, nikt nie ma tak, bo wszyscy mają jakiś mały tutaj y, do teleportu, taki mały, jeden klocek, a ja, tak mama mi pomogła, a mama tak ma rozbudowane, że patrzcie, normalnie teraz sobie buduję właśnie, przed chwilą budowałem sobie tutaj. Dzisiaj miałem, yy, dzisiaj muszę się przebrać i będę inaczej trochę wyglądał, przepraszam. <laughs> Dzisiaj będę inaczej wyglądał w Robloxie z mamą, jak będę grał, bo dzisiaj wkradnąłem się na konto na moim tablecie i e, sobie e, jakieś zagetowałem rzeczy, czyli free, sobie jakieś rzeczy za free. I mam je teraz na tu na koncie wnuczek. sto. Jeszcze dziewięć mi zostało, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Już koniec. Muszę iść kupić kolejny dirt. Ja mam tyle kasy, że ja po prostu będę jeszcze mógł. Ale mama dzisiaj mi wypłatę da, to będę... Ła. Mam jeszcze dziewięćset trzy kasy, jak nie widać, pyk. Proszę. Yy, teraz bym sobie tak kupił.
Ze sto. Dirta. Oj, mama, szykuj się. Mama, dawaj, chodź przyjdź i powiedz, bardzo tania wypłata będzie, powiedz tak.
Dobra, dobra będzie.
No, bardzo dobra. Będzie bardzo dobra. Mam czterysta trzy kasy, musi być bardzo dobra. What? I teraz musimy jeszcze sobie tu dobudować. I jeszcze stamtąd, czekajcie, muszę wam pokazać. Stamtąd, o tam jeszcze jest jedno. Więc muszę bardzo dużo kasy na ten odcinek wydać. Oj, oj, oj. Dobra, budujemy sobie. A wiecie, jak moja mama się w Robloxie nazywa? Jak chcecie, żeby była w, u was znajomych? O, e, mama się nazywa e, przez duże Z, Zelka, Zelka, bo moja mama się nazywa Angelika Żelka, ale na, e, jest Zelka tysiąc dziewięć, e, tysiąc osiem, o Boże, tysiąc jeden dziewięć osiem siedem. Nie mogłem tego powiedzieć, bo już zapomniałem, jak to się mówi nawet. O Boże. Yy, dobra. Tak sobie mówiłem coś w tym. Oj. Ja jestem ogólnie bogaty na Skyblocku. Dopiero dzisiaj, wczoraj z mamą, albo dzisiaj, zagrałem w Skyblocka i od razu... Nie, wczoraj zagrałem i od razu włamaliśmy się na kogoś wyspę i ja wszystko mu zabrałem, wszystkie nasiona i, i stąd byliśmy już tacy bogaci. To była nasza historia, skąd byliśmy bogaci. Wtedy i dzisiaj mama powiedziała, że tak nasza wyspa się rozbudowała, że najpierw ja poszłem okraść z mamą e, wyspę, bo mama też chyba coś tam zabrała jedną rzecz. Tak?
Nie, nie, nie.
A nie, nie, nie. No zabrała jedno nasionko, no. Mama, nie okłamuj. Zabrałaś jedno nasionko. Mm.
Ojej, ojej. A sobie przeprowadziłem tu stół. Nie wiem dlaczego, ale tak. A tam mam drzewka. O, mam inne drzewko. Skąd? <laughs> Ja nie kupowałem żadnego innego drzewka, albo mama mi jakieś drzewka dawała i niechcący mi inne dawała. Dała. I może mam inne drewno teraz. Jest! Udało się! W końcu to zrobiłem, dobra. I teraz mam bardzo ładny prostokąt. Zbierze, zbiorę sobie takie i sobie posadzę. I teraz idę sobie wymienić y, te pomidorki na kaskę. Bo mi się... O nie, to ziemia, ziemia. Dwa pomidory mi zostały, bo ja zjadłem jedno. Jaki jest... Sell crops, chyba tu to było, tak? I teraz szesnaście kasy dostaniemy za to. Ojej, ojej. Dobra, pomidorki tutaj rosną, tak. I jeszcze sobie zbierzemy jakieś rzeczy i je wymienimy na kasę. I drzewka pozbieramy i koniec odcinka. I zasubskrybujcie mój kanał, bo zapomniałem powiedzieć. I dajcie łapkę w górę, nie w dół. <laughs> Zawsze to mówię. <laughs> Zasubskrybujcie mój kanał, dajcie lajka i tak dalej, żeby po prostu być na bieżąco i dzwoneczek. I żebyście cały czas oglądali moje odcinki, które pojawiają się codziennie, zazwyczaj osiemnasta, zazwyczaj gdzieś tak rano albo nie wiem. Ale dzisiaj będzie wieczorem tylko odcinki, bo jeszcze z mamą dzisiaj wieczorem, ale nie przegapcie go. Nie przegapcie go. Dobra, ładnie tutaj. Gdzieś tutaj chowam dla mamy rzeczy w jakiejś skrzynce. No, tu na pewno nie. O nie, to ja mam zabrać, dobra. Boże. A dobra, to nie będę ruszał. Y, tu gdzieś powinny być dla mamy rzeczy. Patrzcie, ja mam taki klejnot. Właśnie nie wiem, do czego on służy. I mam wędkę, którą nie mogę zarzucać. Takie kiepskie, co? Powiedzcie, co kiepskie w komentarzu, <laughs> że nie mogę zarzucać wędką. <laughs> Szkoda. Muszę sobie jeszcze zebrać to. I tutaj res muszę sobie zebrać.
Ja w ogóle teraz grałem cały czas z mamą, ale jej się rozładował telefon. Więc kiepsko, a chciałem z nią nagrać filmik.
Ja pracuję.
Co?
Przecież ja pracuję.
No, a teraz mama pracuje, ale rozładował mamie się telefon i teraz musi, teraz musi pracować, bo mama pracuje w przedszkolu. Kondradek. Kondradek. A ja teraz będę do pierwszej klasy we wrześniu, jakiegoś dwudziestego piątego, nie wiem, albo od pierwszego września. Kiedy? pierwszego września idę do szkoły, do pierwszej klasy i nie mogę się doczekać, nie wiem jak tam będzie. O, dwa te nasiona mi zostały. To gdzie ja mam odłożyć dla mamy coś? Dla mamy chcę jakąś rzecz. Czekajcie. Dobra. Ej, przepraszam, że tak zrobiłem z ekranem. I pyk. I teraz, oj. I teraz yy, sprzedamy to sobie. A jeszcze drzewka mieliśmy, dobra. Siekierę muszę wziąć. Siekiera, dobra. Oj, mam jedną dość sadzonkę. A dobra, to tu ją czekajcie. Muszę ją... Muszę coś tutaj zabrać sobie. Dobra, drewno... Nie, drewno nie, nie, nie. To będzie mi potrzebne. Dobra, o to i to wezmę sobie. I ko... O nie! A co to było? Co to było? Muszę to jeszcze raz zebrać. Oj, przepraszam, ktoś do mnie dzwoni. To Franek był. Wiem, że Plebsu, ty też masz takie numery, że ktoś do ciebie dzwoni w, w odcinku. <laughs> Ojeju. Mam nadzieję, że drugi raz już nie zadzwoni mój kolega. Bo inaczej będzie kiepsko. Boże, jeszcze mi głosową wiadomość nagrał. <laughs> Nienormalny. <laughs> Co to jest? Bo mi... Oj. Co to jest? Bo mnie to zastanawia. Zasadziłem coś i to nie wiem, co to jest. Dobra. I teraz idę sprzedać, ale nie, jeszcze muszę sobie... Czekajcie, muszę jeszcze sobie tutaj zasadzić. Tu sobie ten. O Jezu, i muszę kolejny raz ten. Nie, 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 nie. Czekajcie. <laughs> Um, tu kolejną drzewko muszę ściąć. Ile ja tego... Jak to mi szybko rośnie wszystko. Taki ja jestem bogaty już na tym, tym skyblocku. Niedługo będzie jailbreak na moim kanale. Nie wiem kiedy, ale będzie jailbreak na moim kanale w Robloxie. Wiecie, co to jest jailbreak? Bardzo popularna gra. Oczywiście z mamą nie, bo mama nie umie jeszcze w to grać. O Jezu, znów Franek dzwoni. Później na koniec filmiku zadzwonię do niego i powiem, że to jest odcinek. Nie, że był odcinek i nie mogłem odbierać. Może to z wami jeszcze zrobię. Może z wami. O, to będzie mega odcinek, jak z wami jeszcze to zrobię. Będziecie patrzyli, co ja jeszcze robię. Jak ja z nim rozmawiam. I się zdziwicie nieco.
Nie można, nie można.
Dobra, nie można. Ojej, już znów dzwoni. Nie można? Dobra, nie można, no. Dobra, i teraz idziemy sprzedać. Boże. I tak będzie dzwonił mi na okrągło i na okrągło. Dobra, idę tylko to sprzedać i muszę skończyć odcinek i mu powiem, Boże, Franek. <laughs> Uspokój się, ja mam odcinek. Teraz drzewo muszę tylko sprzedać. Albo nie, zrobię sobie miecyk, bo mamie też muszę zrobić, bo mama też chce, ale zrobię sobie miecyk. Albo później, jak będzie ze mną grała, jej dam na odcinku. Później. Mam miecor, pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 dobra. I w tym momencie zakończymy ten odcinek, bo muszę odzwonić do Franka i powiedzieć mu, że był odcinek i nie mogłem rozmawiać po prostu i przeszkadzał mi trochę, ale to nic, nie przeszkadzał wam chyba. I tym sposobem zakończymy. I zostawcie łapkę, subskrybujcie, lajkujcie i dzwoneczek i trzymajcie się, do zobaczenia, do następnego dzisiaj z mamą!